Jak cię oceniają w rodzinie partnera? Mamy już filmik, jak cię oceniają najbliżsi przyjaciele, jak cię ocenia twoja rodzina, to teraz w rodzinie partnera, partnerki. Do wyboru jeden, dwa, trzy, jeden. Jako osobę, która potrafi znaleźć wyjście z każdej sytuacji, która potrafi pokazać, zobacz, tego nie widziałeś, spróbuj, zadziałaj w tym kierunku. Ale też osoba, która potrafi pokazać, wypad z mojego domu, jeśli jej zaleziesz za skórę. Jako dwa, jako osobę zakompleksioną, osobę, która <clears throat> nie jest pewna siebie, która gdzieś tam siedzi w ciszy i niestety wywołujesz niskie instynkty w tej rodzinie i bardzo często po tobie jeżdżą, plotkują, mówią ci, co masz robić, wykorzystują twoje dobre serce. I trzy, jak tu mamy kartę róg obfitości, czyli jako ktoś, kto wnosi szczęście, radość do tej rodziny, jako ktoś, kto przyciąga szczęśliwe okazje, że przy tobie czują się bardzo dobrze.